Hejka, ogólnie dzisiaj nagrywam z moją psiapsi. Przywitaj się.
Siemanko.
Kolanko, dobra. Więc gramy w te myszki, w te serki i o nie, nie da się do tego wejść. Wtedy bieram jakiś klucz. Musiałam to zobaczyć, sorki.
Tak, bo ogólnie my nie mogliśmy nagrać, bo ta ciągle typiara, ona właśnie ciągle nam przeszkadzała.
No i dopiero teraz nagrywamy, bo ona nam przeszkadzała po prostu. Skakała nam, skakała nam i nie mogłyśmy nic zrobić w ogóle.
Ogólnie możemy iść po ser, bo ja wiem, gdzie jest ser. I chyba każdy zna to miejsce już. Mam nadzieję, że ten debil nie będzie zamieszał. Nie będzie? Nie, nie będzie, dobra.
Ja wiem, gdzie jest ser.
Tak. Mówiąc z reluwa.
Bo ja się boję, że ta myszka będzie tam.
Możliwe.
Tu będzie.
Grała.
O.
Gdzie? Tutaj, no. O Boże. Zawału dostała.
Dalej, typie, no, ja nie chcę. Mam ser.
Nie oglądajcie tego na słuchawkach.
No, ja dodam ostrzeżenie, żebyście nie oglądali tego lepiej na słuchawkach.
Dobra, gdzie ty jesteś, bo ja ogólnie... Ej, gdzie jesteś?
Mam kolejny ser. Mam dwa sery.
Mam...
O kurde!
Nie. Weź się tak nie drzyj!
Ej! Ej! Ej, jestem u góry!
Jak to?
Czekaj, tato. Dobra, idziemy ogólnie. Sorki za to, ale ja rozmawiałam z tatą.
Kurwa no!
Cicho bądź!
Zdążyła wejść.
Czekaj!
Ej.
Już czekaj.
Tak.
Oho. Ale tu jest. Ja wiem, gdzie to jest ta góra.
Ale ona tutaj wyskoczy.
Sama wyskoczysz.
<coughs>
XD.
Co?
Sama wyskoczysz. Tu jest ser.
No ja... Ale ja już go mam przecież. XD!
Ja nie mam. Chodź tu. Czekaj, nie pamiętam, gdzie to było.
Takie jak czarne, białe, egzotyczne.
A tu było gdzieś. Tu chodź. Tu gdzieś było.
Dobra. O fuck, patrz.
No, tu gdzieś było to.
Czekaj na mnie. Psychopato.
Debilko.
<laughs> Psychopato.
<laughs>
Co to było? <laughs>
Skute bobo. Najarany nie jestem sobą, skute bobo.
Patrz, patrz, mam ser.
Wiem.
Ty. Tylko.
<clears throat>
Come on. Come on, girl.
Też mam gier. Też mam debilu. <laughs>
O ty, mendo.
Mam 4 sery.
No ale ja trzy, haj to. Zazdrościsz?
<laughs>
A, kurwa. Ona tu idzie, ona tu idzie, ona jest tu, ona tu jest, ona tu jest. Ona tu jest, ona tu jest. Do widzenia, sayonara. Wypierdalaj. Jebana suko. Kurwa. Ty debilu. Tak chcesz się bawić? Proszę bardzo. Grubasie ty kurwa spasiony. No i kurwa tobie. A isto kurwa. A, dobra, <laughs> widzicie. Życie, kurde, dobra.
Skute bobo.
Gdzie to w ogóle?
Najarany nie jestem sobą, skute bobo. Jeszcze głośniej niż...
Nagrywamy.
A wiem.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Idę do ciebie.
Miksuję. Ona tutaj jest, ona tu jest, ona jest tu. Patrz. Tu nie ma jej.
Żrem.
Becik. Fajnie.
Ho.
Smacznego.
Dzięki.
Debilu. Ej, bo nigdy nie byliśmy w tamtym miejscu, gdzie jest ten. Ej, chodź, bo nigdy nie byliśmy w tym miejscu, chodź.
Tu nie byliśmy.
Tutaj.
Ej! Ej, chodź szybko do mnie! Szybko!
Gdzie?
No szybko!
Ale gdzie, kobieto? Ja pitole, ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Gdzie ty jesteś?
A gdzie ty, kurwa? No siema.
Dobra, widzę cię, chodź, chodź Sima, chodź szybko. Szybko.
Chodź, siła, co?
Szybko.
Siła w nas, tylko. <laughs> No idę, no ja pierdolę, weź mnie nie pośpieszaj.
Tu gdzieś to będzie. O nie.
Co?
Zapomniałam gdzieś to do góry.
No ja ci chyba uduszę, no jak zapomniałaś, człowieku?
Ale to przez ciebie, kurwo.
No to przeze mnie, co ja ci kurde zrobiłam?
No ciągle myszka ci to zabijała i co?
Nie zabijała mnie, człowieku. Weź się ogarnij. Tu chodź. To chodź, idź. Ale zapierdalasz wolno.
Ogona! O!
Weź nie drzyj japę. Ej, bo ona mi cały ekran blokuje.
Kurwa, ona goni.
Najgorzej. I co, grubasie, nie zmieścisz się? <laughs> Haha, wypierdalaj, debil.
<laughs>
Dobra, możemy iść. Droga wolna, chodź. A, ona tu jest, ona tu jest, ona tu jest.
Ja pierdolę.
Jesteś. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Idę do ciebie. Ho.
Siema. Spotkanko, cześć! <laughs> O mój Boże.
Wiemy, że to jest trudne. Czym to zgramy?
O kurwa. Kurwa, no nie, nie. Kurwa, morderca.
Ej, ja muszę iść siku.
Jebana.
Ja muszę iść siku.
Okej, cięcie.
Cięcie.
Dobra, wiem.
Moja przyjaciółka znalazła drogę do góry i musimy tam iść.
No, chodź. Chodź za mną. <laughs> Mordą. Dobra, to nie tu, poczekaj, ale jesteśmy blisko. Dobra, to sobie zapisałem, dobra, poczekaj.
Tutaj.
<clears throat> Chodź za mną.
Nie.
Tak. Aha, pomieszałam się. <laughs> Dobra, musimy iść <laughs> do samego początku. Chodź za mną ciągle, czekaj. Musimy, żeby ona nas zeżarła, wiesz? A, dobra, najpierw cię zeżarła. Zjadła cię? Weź zrób, żeby cię zeżarła.
Dobra, zjadła mnie.
Najpierw cię zeżarła. Dobra, to czekaj. Chodź, pomóż mi z tymi samami.
Pomogę ci. Chodź.
No kurde. Dobra, chodź teraz za mną. Ty, kurde. No. Dobra, czekaj tutaj. I tutaj. Nie, ona tu jest, kurde!
Ja pierdolę i idę za nią XD.
No ja nie właśnie ona to znowu. Musi nie drzeć, bo to już serio jest wkurzające. Chodź. O Boże. <clears throat> No kurde, no!
Co za debil, ja pierdolę.
Czemu ciągle to musi być? Hello.
Hello, kawaii. XD. Chyba, gdzie ona jest?
Dobra. Gdzie ty jesteś? A gdzie ty jesteś, kurde? A ja idę. Nie, nie, ona tu jest, ona tu jest, ona tu jest.
Czekaj. Gdzie ona jest? Bo chcę, żeby ona mnie zabiła.
To debil.
Idę gdziekolwiek.
I to jest najgorsze, że nie można iść z tego, nie można iść do tego wyjścia. Jakbyś nie poszła do toalety, no to nam się udało.
A co to moja wina, że poszłam do toalety? Dobra, już jestem blisko.
A teraz ona ciągle stoi tam.
To nie moja wina, ty piaro.
Dobra, chodź, chodź. Weź, żeby cię zabiła i chodź ze mnie.
Ty, ja mam Ej!
Szybko.
Ja mam wejście do góry.
Masz?
Czekaj. Blisko jestem chyba. Nie, nie, nie.
Ja idę do wyjścia. Ja idę do wejścia do góry.
O, ja idę do ciebie. Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś, dobra. Widzę cię.
Tutaj nie, dobra, poczekaj. <clears throat> Ale są na pewno blisko, bo ja wiem, że tutaj gdzieś w tej okolicy było. Tam, gdzie ona się ukrywa.
Ona tam jest! Ona jest za nami!
Nie.
Ona jest za nami! Uciekaj, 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 proszę!
Tutaj chodź, tutaj szybko chodź. Dawaj, schowaj się tu. Dobra, i teraz musimy poczekać.
Ona tam była!
No, no. Chodź. Chodź.
No idę.
Może tutaj. Ej, ona ma...
Uważaj!
Ej, chodź, idź za tą typiarą, bo ona jest dobra w to. Za nim iść. Tutaj chodź, ja cię wyjdę. Czerwonego gadam. Dobra, żyjemy. Idziemy za tą typiarą, dawaj. <clears throat> Ona jest bardzo dobra w to.
Chodź.
Przyjadę za nią. No dobra, to zamknięte debilko. To chodź, idziemy tam. Marshmallow, ja wiem, że nagra. No dobra! Dawaj, otwieraj. O nie!
O nie!
No nie, no.
Trzeba mieć kluczyk, który jest przy tym wejściu na górę.
Dobra. Nie.
Tak.
Wejście przy górze zielony. <clears throat> Mam nadzieję, że idziesz za mną, nie? Dobra, wracamy.
Ej, już trwa to 11... Kurde, już trwa to 11 minut.
Dobra, no i co?
Ja zaraz będę musiała kończyć, bo ja będę musiała... Boże. Jeszcze będę chciała pogadać z tą Mają, bo mamy taką sprawę jedną. Jakby byście chciały ją gadać. O kurde, ona tu jest.
Okej. Okay.
Uważaj, uważaj, ona tu jest. O kurde, zabiła mnie.
To za debilka, wiesz, że byliśmy blisko ten wejścia do góry?
Serio?
Tak. Bardzo blisko.
To ona tam gdzieś jest.
Aha, chodź, ostatni raz spróbuję, bo jeśli ona tam będzie, to ja normalnie... Poczekaj, ja zobaczę. Nie ma jej, chodź szybko! Tutaj.
Idzie za mną.
Nie. Chodź ty za mną. Chodź tutaj, chodź tutaj, szybko!
Straszyłam się jej. Uważaj, ona tam jest, więc nie radzę.
Chodź, no jest. Dobra. Myślę, że już wyszła, to możemy iść. Jesteśmy blisko, czy blisko, no. Całkiem blisko, całkiem. <clears throat>
Ja się boję trochę.
Nie bój się.
Ej, patrz, to są jakieś typiary, które są...
Dobra. <laughs> I teraz tu.
Ale ona tam jest!
Aha.
Głupo.
Nie ma tam jej, nie widzisz. Ty ją widzisz. Niby. O, widzisz? Widzisz, jaka jestem mądra?
Dziękuję ci!
Weź ten zielony klucz.
Ja wzięłam.
Wziąłeś go?
Tak.
Dobra, <clears throat> też go mam. <clears throat> Kurde. Dobra.
Gdzie ty jesteś? A dobra, widzę cię.
S. Tutaj chodź. Ser mamy. I szukamy zielonych drzwi.
My już przechodziłyśmy to.
No, wiem. Dlatego dla nas będzie proste.
Gdzie? Ej, gdzie ty jesteś? Na dół?
Nie na górę. Chodź. Jak na dół? To chyba ci coś porąbało.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę. A dobra, jesteś, chodź.
No, nie, nie, nie skacz tam, bo nie doskoczysz.
Chodź.
Nie skacz, nie doskoczysz.
Ja skaczę. Ja ryzykuję chyba.
No ale wiesz, że jak wtedy skakaliśmy, to nam się nie udało.
No tak, ale tu się nigdy nie uda doskoczyć.
Dobra, a jak spadniesz, to ja ten. Ja nie tego. Nie, ja cię już nie prowadzę. Wiem, że spadniesz. Idziesz czy nie?
No.
Ja nie idę. Ja szukam zielonych drzwi. <coughs> Nie wiem jak ty.
Tu ich na pewno nie mam.
Nie wiem, poczekaj, ja w ogóle nie wiem, czy... Kurde.
Tu są jakieś niebieskie.
A przecież nie masz do nich kluczy. Musi być coś zielone. Proszę.
Zielone jest na dole jakby, co nie?
Co?
No, zielone drzwi są na dole, więc ja skaczę. Chyba.
Skocz. A nie, ja nic nie skaczę.
I zaraz skończę nagrywanie chyba nawet.
<clears throat>
3.
To skaczesz czy nie? Ha, widzisz i spadł. Lepiej nie rób, ale jak chcesz, to rób.
Ja w sumie będę ja chyba będę mądrzejsza i chyba skaczę.
<clears throat> Dawaj.
No i tam są drzwi.
No dobra, to proszę bardzo, skacz. Widzisz? No proszę bardzo. Taka mądra.
W sumie idę za tą typiarą. Papa.
Ja też idę wtedy za nią. A i co?
Jest!
I za wami idzie mysza, a za mną nie.
I co? I co? Znalazłem.
Haha, i co?
I co? Mam drzwi. I jestem w drzwiach. I co? Łys.
No a jakby co z tego? Ja przynajmniej pamiętam, gdzie jest wejście na górę.
I ja wpisuję ten kod, pamiętasz? 3.
<clears throat>
3. No kurde. No wciskuj się, no! Co jest do cholery?
Ty w ogóle jesteś.
No w drzwiach. Mówiłam ci, że masz iść za mną. Nie chciałaś. 3, 8, 4, 2. Okay. O, jestem w kolejnych drzwiach! Idę. Mam sekretne. Wow, my tu nie byłyśmy jeszcze. A byłyśmy chyba, ale nie wiem. Chyba nie.
<clears throat>
No widzisz, lepiej się mnie słuchać.
Nie.
No, zabiła cię pewnie.
<clears throat> Mnie nie zabiła, bo właśnie idę do drzwi na górę.
Mam czerwony kluczyk. A?
<clears throat>
Wow, co tu jest? Ogólnie, kochani, to już koniec. Więc tak. Aha, zapomniałam powiedzieć przedtem. Zostawcie suba i lajka.
Nara.
Nara.
Haha.